Bardzo serdecznie witam Państwa na konferencji prasowej tutaj w Koszalinie. Za nami jest piękny napis Koszalin, kocham Koszalin. Ale tak naprawdę chcieliśmy podsumować wydarzenie, które miało miejsce tydzień temu w Warszawie. Wielki marsz, marsz, w którym Polacy wykazali swoje niezadowolenie. Jednym z ważnych, nie powiem, że uczestników, bo jedną z ważnych osób prowadzących ten, ten marsz był pan przewodniczący, pan poseł do Parlamentu Europejskiego Bartosz Arłukowicz. Oddam Bartkowi głos, żeby opisał, co się wtedy zadziało, a potem jeszcze odniesiemy się do sytuacji koszalińskiej.
Bardzo serdecznie witam w Koszalinie na spotkaniu prasowym. Zacznę od przedstawienia trzeciego uczestnik, trzeciej uczestniczki naszej konferencji, Hani. Hania ma jedenaście lat, dzisiaj włączyła się w nasze działania, przyszła do nas, powiedziała, że chce z nami pracować. W związku z tym zaprosiliśmy Hanię na konferencję prasową. A teraz do marszu. Tydzień temu odbył się, odbyło się największe wydarzenie polityczne od osiemdziesiątego dziewiątego roku. To był największy marsz, z jakim mieliśmy do czynienia w ostatnich kilkudziesięciu latach. Ponad pół miliona ludzi maszerowało ulicami Warszawy. Ja ten marsz prowadziłem z panią poseł Wielichowską. Byliśmy razem na takim specjalnym busie i widzieliśmy to wszystko z pewnej wysokości. W mojej ocenie tych uczestników było jednak więcej nawet niż oficjalne dane podawały. Widzieliśmy tam ludzi uśmiechniętych, ludzi zdeterminowanych, ludzi, którzy chcą zmiany w Polsce. I będzie kontynuacja tych działań. Między innymi nasze spotkanie dzisiaj w Koszalinie wynika z tego, że tydzień temu był marsz, a dzisiaj jesteśmy tutaj w Koszalinie, gdzie razem z senatorem Gawłowskim, z naszymi współpracownikami pracowaliśmy i spotykaliśmy się z ludźmi na giełdzie koszalińskiej, czyli najbardziej uczęszczanym miejscu w Koszalinie. Tam były dzisiaj naprawdę tysiące ludzi. Rozmawialiśmy z nimi, dyskutowaliśmy, przekonywaliśmy do tego, żeby zechcieli popatrzeć na to, co się w Polsce dzieje okiem krytycznym i okiem też przyszłości, takim spojrzeniem, co dalej przed nami. I to wszystko się działo dzisiaj od godziny dziewiątej do tego momentu, do godziny trzynastej, kiedy spotkamy się z Państwem. Takie działania będą kontynuowane w całym regionie zachodniopomorskim. Będziemy to robili z innymi koleżankami, kolegami posłami, samorządowcami, wójtami, burmistrzami, prezydentami, ale przede wszystkim z obywatelami, którzy tego typu rozmów i spotkań oczekują.
Ja chcę bardzo serdecznie podziękować tym wszystkim mieszkańcom Koszalina, którzy wzięli udział w marszu w Warszawie. Tydzień temu bezpośrednio z Koszalina pojechało kilkaset osób, dwa autobusy, kilkanaście busów, kilkadziesiąt samochodów osobowych, w którym członkowie Platformy zabierali różne osoby z Koszalina, które chciały brać udział w marszu. Rzeczywiście ogromna rzesza ludzi pojechała stąd, z Koszalina, bezpośrednio na ten marsz. I muszę Państwu powiedzieć, Że pierwszy raz, naprawdę pierwszy raz miałem do czynienia z taką oto sytuacją, że ludzie sami się zgłaszali, sami dzwonili, powiedzieli tak, my chcemy tam być, chcemy być w Warszawie, chcemy wyrazić swoje swój niepokój i protest w stosunku do tego, co się w Polsce dzieje. Ale Koszalin to było tylko i wyłącznie jedno miejsce, z którego pojechało bardzo dużo ludzi. Pojechały autobusy i ludzie ze wszystkich pozostałych powiatów ziemi koszalińskiej, z Darłowa, Sławna, Białogardu, Kołobrzegu, Szczecinka i tak dalej. Naprawdę setki osób tam spotykaliśmy, rozmawialiśmy. Tak akurat się zdarzyło, że niektórzy się odzywali, prosili o rozmowę, o kontakt, żeby tylko i wyłącznie zasygnalizować, że oni też tutaj są. Ale marsz jest pewnym symbolem, bo tak jak pan poseł Arłukowicz powiedział, to jest początek. My dzisiaj kilka godzin spędziliśmy na giełdzie koszalińskiej, rozmawiając z mieszkańcami Koszalina, rozmawiając z mieszkańcami tak naprawdę ziemi koszalińskiej, bo Państwo to doskonale wiedzą, przyjechali tutaj ludzie, na giełdę przyjeżdżają ludzie z całego regionu. I, i poproszę pana posła, żeby też opisał swoje emocje, bo e, mieszkańcy Koszalina doskonale wiedzą, e, co się dzieje na giełdzie. Każdy, kto bywa na giełdzie od czasu do czasu, myślę, że ma ogromne e, własne doświadczenie i własną refleksję.
To są dwa różne zdarzenia. Marsz w Warszawie, bo tam cała Polska i ponad pięćset tysięcy ludzi. I dzisiaj Koszalin, w mojej ocenie kilkanaście tysięcy ludzi przynajmniej. I niezwykłe uczucie, kiedy ludzie pozdrawiają i mówią, z jakich miast i miasteczek są. Ja całą swoją młodość spędziłem w Darłowie i zaczepiali mnie darłowiacy, mówili: panie Bartku, pozdrawiamy z Darłowa. Pozdrawiali też moich rodziców, znajomych, przyjaciół, ale byli ludzie z Białogardu, ze Szczecinka, z Czaplinka, z Połczyna, z niewielkich wiosek wokół Koszalina i oni wszyscy tutaj, spędzając niedzielne przedpołudnie, tak naprawdę rozmawiali z nami o Polsce i to jest niezwykle ważne, bo pomiędzy zakupami, pomiędzy tymi aktywnościami, które spędza się, które, które się ma tutaj na tej giełdzie, widać, że ludzie są bardzo przejęci losem Polski, losem tego, co się wydarzy w najbliższych tygodniach i możemy obiecać wspólnie z senatorem Gawłowskim, ale także z wszystkimi parlamentarzystami, parlamentarzystkami naszego regionu, że będziemy w każdym mieście, miasteczku, będziemy w większości wiosek i wioseczek naszego regionu już do samego finału, dlatego że chcemy z ludźmi rozmawiać o tym, jak Polska się musi zmienić i będziemy spotykali się na ulicach, uliczkach naszych miast i miasteczek.
My mamy świadomość, że to, co się zaczęło dziać w Polsce od ostatniego marszu, to jest pewien proces, który zakończy się w wyborach, przy okazji wyborów październikowych, wyborów parlamentarnych. Jesteśmy przekonani nie tylko na podstawie marszu, ale choćby tych rozmów dzisiaj, że te wybory zakończą się sukcesem opozycji, sukcesem Koalicji Obywatelskiej. I mamy świadomość, że ta bitwa, którą dzisiaj, która się dzisiaj w Polsce odbywa, Nie jest ważna dla naszego pokolenia, ale jest równie ważna, może ważniejsza dla pokolenia Hani, bo decyzje, które są podejmowane, czasami rzutują na następne dziesiątki, dziesiątki lat. Taką świadomość mamy i stąd mamy też przekonanie, że najbliższe tygodnie, miesiące do października wymagają od nas przede wszystkim aktywnej, ciężkiej pracy. Tego de- to deklarujemy. I mamy przekonanie, że wielu ludzi, tak jak dzisiaj z sympatią do nas się odnosili, będzie nas wspierać w tym procesie.
A tobie co się podobało najbardziej dzisiaj?
Mi się bardzo podobał popcorn, balony i naprawdę było mega dużo ludzi i bardzo fajnych też ludzi.
Jest tym miłym akcentem kończymy nasze wypowiedzi razem z Hanią, która cały dzień z nami wędrowała. Dla mnie jest to pierwsze spotkanie z Hanią, ale jestem zaszczycony, że byłaś dzisiaj przy nas. To było bardzo fajne wydarzenie i jesteśmy do Państwa dyspozycji.
Marcin Napierała, Gazeta Wyborcza. Co panowie powiedzą tym wszystkim mieszkańcom Koszalina, którzy chcieli w zeszłą niedzielę zamanifestować tutaj na miejscu, a tak naprawdę nikt z Platformy nie został? Ludzie zebrali się na rynku, nawet z, byli radni Wspólnego Koszalina, czyli tej, tej grupy wspierającej prezydenta miasta. Natomiast z Platformy nie było nikogo, kto by ten, tę manifestację zagrzał i poprowadził. Dlaczego tak się stało?
Ja odpowiem bardzo chętnie. To była absolutnie świadoma decyzja. My wszystkich zaprosiliśmy do udziału w manifestacji w Warszawie. Bardzo nam zależało na tym, żeby pokazać jeden obraz wszystkim Polakom, że nas jest tysiące albo miliony, setki tysięcy albo miliony. I wiedzieliśmy, że zwłaszcza w przekazach w mediach publicznych, kiedyś publicznych, teraz pisowskich, będzie prosty sygnał, że jeżeli do Warszawy przyjedzie dwieście tysięcy ludzi, to oni powiedzą, przyjechało dwadzieścia. Więc e, chcieliśmy pokazać obraz, że jest, e, że jest tam nas e, milion albo przynajmniej setki tysięcy, stąd wszystkich zapraszaliśmy do wyjazdu, nie tylko w Koszalinie, ale w całej Polsce do wyjazdu do Warszawy. Ale przecież to jest pierwszy krok. Będą następne wydarzenia. Już dzisiaj deklaruję, że również ważne wydarzenia zdarzą się w Koszalinie z udziałem liderów krajowych Platformy Obywatelskiej. Wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej dzisiaj tutaj z nami na konferencji. To też chcę wyraźnie podkreślić. Ale świadomie decyzja, jedziemy wszyscy do Warszawy. Świadomie. To było absolutnie w przekonaniu, że tam trzeba wyraźnie zamanifestować sprzeciw i przepraszamy, jeżeli byli tacy, a dzisiaj też to usłyszałem od jednej z pań, na, że chciała przyjść, jest starszą osobą, nie mogła jechać do Warszawy, a chciała przyjść i zamanifestować tutaj w Koszalinie. Przeprosiłem za to, powiedziałem, że będziemy robić również wydarzenia w Koszalinie, gdzie w taki sposób będzie, będzie pani i inni mogli wyrazić swój sprzeciw.
Jeśli nie ma więcej pytań, to dziękujemy, pozdrawiamy Państwa serdecznie i do zobaczenia niedługo.
Jeżeli nie,
Obiecujemy.
wszystkiego dobrego. Hania, bardzo dziękuję.
Dzięki, koleżanko, partnerko.